Hej, hej, witajcie. Witajcie w kolejnym odcinku. Dawno nie było odcinków, przepraszam was za to, trochę u mnie się działo, ale dzisiaj jest odcinek dotyczący obiecanego konkursu. No, jestem trochę zawiedziony, bo mało osób wzięło udział, ale wyniki trzeba zrobić. I tak je przesunąłem, mając taką cichą nadzieję, że jednak troszkę osób jeszcze weźmie. Wzięło w tym czasie troszkę osób jeszcze. Może nie spełnia to kryteriów tych 20 osób, ale tam te 14 jest akurat dobrych. Więc tak, zwycięzcą konkursu jest Puszczyk HD. Proszę o wielkie brawa. Bardzo ładna praca, postarał się. Puszczyk HD wykonał nam pracę, zrobił nam robota bojowego uzbrojonego w lasery, poruszający się na trzech niezależnych łapach zrobionych ze stawów kulkowych. Bardzo mi się jego praca spodobała, więc do niego wędruje nagroda, czyli obiecany zestaw kreatora, a także taki ten bonus w postaci użycia tego jego robota w animacji. Okej, tak wygląda jego praca. Mam nadzieję, że się nie obraziłeś, że wykorzystałem twoje zdjęcie. Znaczy zrobiłem screenshota, ale że w ogóle pokazałem. I właśnie, Puszczyku HD, prosiłbym ciebie, żebyś mi powiedział, jak mam ci wysłać tą nagrodę. No ja mogę ci podać maila, mam Facebooka, LegoMaster.pl Klockomaniak, zapraszam też wszystkich innych, jak jakieś pomysły dawajcie. No i na tym się w sumie kończą moje możliwości. Też byłbym wdzięczny, gdybyś zrobił filmik pokazujący, jak zbudować twojego robota, z pokazaniem, jakich elementów użyłeś, żebym mógł go odwzorować i w czasie wakacji pokazać w swojej animacji. Jest on na tyle ruchomy, że na pewno go użyję. I to byłoby na tyle w tym odcinku. To nie był pierwszy, znaczy to nie był ostatni konkurs. Zrobimy jeszcze jakiś, na jakiś tam 150 widzów. Zobaczymy, jak to będzie. Proszę o wyrozumiałość, bo wszystkie prace mi się podobały. Każda miała sobie coś fajnego, jakiś fajny urok. Każdy miał swój pomysł. Jednak musiałem wybrać tą jedną, jedyną. I proszę tutaj o wyrozumiałość.
Bo to niestety jest jedna nagroda, a nie dla każdego, no niestety. W każdym razie proszę się nie zniechęcać, próbować dalej, może wam się następnym razem uda. Mi też nie zawsze się udaje, więc tak, o to chodzi w konkursach. Więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, mówcie, że jest taki ktoś jak LegoMaster.pl, żeby były konkursy. Następna nagroda myślę, że troszeczkę będzie większa, już nie taka marna jak ta, ale po prostu taki był eksperyment, czy ten konkurs wyjdzie, czy nie. I pozdrawiam Puszczyka HD, który owy konkurs wygrał. Dzięki za obejrzenie. Nara!